Wprawdzie zaczyna się od strzelaniny, ale to nie przeszkadza.
Moim gościem była dzisiaj Katarzyna Bonda. Bonda w wannie.
<laughs> Znaczy ja jestem dosyć wykształconą autorką, ale tylko dlatego, że właśnie nie mam talentu.
Tylko tutaj. A jak ci się podobało u nas?
Boże, to już koniec, nareszcie myślałam, że to się już nigdy nie skończy.
Za tak obszerną, no.
No super.
Flaki, plwociny.
To, co lubisz, tak?
No ja uwielbiam, no.
Jestem takim totalnym świrem, że no taka spowiedź, że ty powinnaś być śledczym.
Myślisz?
Tak.
Byłaś przy sekcji zwłok?
Byłam przy sekcji zwłok.
No ja się czuję przekonana. Mam nadzieję, że i Państwa przekonamy do roli śledczego, profilera, do książek Katarzyny. Zawalili studia, rozwaliło się małżeństwo, bo czytałam Bondę.
Nie, nie, właśnie wręcz przeciwnie.
<laughs> No i zapraszamy na odcinek.
Zapraszamy, zapraszamy, tak, tak.
Było nas trzech, w każdym z nas inna krew.
<laughs> Jesteś wariatka.